Cześć, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj mam dla Was filmik o różnicach między Polakami a Niemcami, jak widzicie na pewno po tytule. Chciałabym Wam trochę przybliżyć, um, więcej o Niemcach powiedzieć, żebyście mieli taką właśnie um, różnicę, co Polacy robią, co nie, e, Niemcy robią. Ja tutaj się urodziłam, jak wiecie, i kilka takich rzeczy zauważyłam, o których bardzo chętnie z Wami porozmawiam. Pierwszą rzeczą jest e, kaucja na butelki, która jest właśnie w Niemczech. E, przeważnie wszystkie butelki, no nie wszystkie, ale e, większość butelek jest na kaucję. E, przy zakupie płaci się e, kolejne dwadzieścia pięć centów za butelkę. E, jeśli butelka jest pusta, jedzie się do supermarketu, jest taki duży automat, w którym można właśnie dodawać te butelki. Wtedy ten automat wypluwa taki bon, jak wrzuciłaś wszystkie butelki, i z tym bonem idzie się do kasy i wtedy um, ekspedientka, ekspedient e, ci wypłaca te pieniążki. Um, mam tutaj jedną butelkę właśnie z taką kaucją, jak Wam mówię. I jak widzicie, jest tutaj taki, mm, taki znaczek tego, to znaczy, że ta butelka jest właśnie e, na kaucję i właśnie z tą butelką trzeba się znowu zwrócić do sklepu, przeważnie do tego sklepu, co się, gdzie, gdzie się ją kupiło. Um, I tam właśnie się oddaje i za tą butelkę się dostaje dwadzieścia pięć centów. Tak ten znaczek wygląda. Wybaczcie moje pazury, bo jeszcze są ze świąt. Um, tak wygląda ten znaczek tutaj i um, właśnie to jest znak, że jest butelka do oddania, do zwrotu. Kolejną rzeczą, którą zauważyłam, w Niemczech niestety um, ludzie nie są tacy rodzinni jak w Polsce. W Polsce jest to bardziej takie wszystko, taka serdeczność i w ogóle. Oczywiście w Niemczech istnieją też takie rodziny, które takie są i z otwartymi rękami cię um, przyjmią do siebie. Jednak w Polsce jest to bardziej takie oczywiste. Ja sama też jestem wychowana, żeby drugiemu pomóc i w ogóle um, i nie znam tego inaczej, więc e, jak widziałam pierwszy raz takie rodziny, dopiero teraz jak tak bardziej dojrzałam i w ogóle też dużo pacjentów mamy, gdzie na przykład e, rodziny się nie interesują um, swoją babcią czy dziadkiem czy coś takiego, może raz w tygodniu do nich pojadą. E, w Polsce takie rzeczy nie istnieją, w Polsce e, przeważnie nawet rodzina e, przyjmuje babcię u siebie w domu, e, albo się opiekuje nawet nim w domu. Tutaj jest to bardziej właśnie tak, że em, ludzie wysyłają tych starszych ludzi, te babcie, te dziadki do domu starców, gdzie tam e, są e, opiekowani i tak dalej. W Polsce rzadko właśnie takie coś się zdarza. Może to też być właśnie oczywiście em, powód, że nie ma pieniążków i tak dalej, ale i tak e, Niemcy chcą żyć dla siebie i e, nie myślą o innych ludziach, można to tak powiedzieć. Tak jak mówię, są wyjątki, bo poznałam też kilku takich ludzi, ale przeważnie jest tak, że Niemcy nie są tak rodzinni jak Polacy. I to by był też kolejny punkt, który mi tak zauważyłam. Em, jest to taki, że mm, w Niemczech kobiety sobie nie robią komplementów. Jak ja na przykład em, komuś robię komplementy, masz śliczne włosy, masz fajne buty, e, ładnie wyglądasz, masz super figurę czy coś takiego, to te kobiety się na mnie patrzą. Em, myślą może, że nie wiem, mówię to z zazdrości, ale ja to mówię szczerze. W Polsce dużo kobiet robi sobie nawzajem komplementy i mówi to też naprawdę z serca i w ogóle. W Niemczech niestety tego nie ma. E, Rzadko kiedy e, widziałam takie coś, że niemiecka kobieta jakiejś innej kobiecie robi em, komplement, a jak już zrobiła, to widziałam po wzroku, że mówiła to no, z zazdrości w sumie można powiedzieć. A więc tak jak mówię, e, w Niemczech nie ma niestety e, szczerych komplementów, przynajmniej ja się z takimi nie spotkałam. E, niemieckie kobiety na drugą kobietę patrzą naprawdę z zazdrości. E, dużo historii też o tym już słyszałam em, i tak jak mówię, niemieckie kobiety mm, no nie robią sobie komplementów nawzajem i jak ja komuś coś fajnego powiem, że o, ładnie wyglądasz, albo tak jak mówiłam przedtem, e, ładne masz włosy, albo śliczne masz buty, czy nie wiem, cokolwiek, em, to mówię to z serca, bo naprawdę albo mi się podoba, albo no naprawdę tak po prostu jest. Następny punkt, który chciałabym Wam przedstawić, to jest taki, że w Niemczech na wszystko trzeba termin zrobić. Em, w Polsce przeważnie wszystko idzie się o tak, o, można powiedzieć, z buta załatwić. Tutaj jak się pójdzie do banku czy coś takiego, czy na przykład do lekarza, mm, tam trzeba po prostu czekać mega długo. Zależy też jaki lekarz i w ogóle, ale em, ja się spotkałam, że na przykład e, robiłam do lekarza termin, musiałam ponad półtora miesiąca czekać na następny termin, bo był, było po prostu tam zajęte. Moja siostra niedawno zrobiła termin i teraz mamy koniec grudnia, a termin ma dopiero na koniec marca. Także jak mówię, jest właśnie wielka masakra, co chodzi o terminy. E, Do banku trzeba jakieś konto otworzyć, czy coś takiego, trzeba termin. E, Do lekarza trzeba mieć termin. E, Założenie jakiegoś tam em, Abonamentu, telefonu czy coś takiego trzeba termin. Naprawdę nic nie można w sumie z buta załatwić, bo tak o, żeby wejść i powiedzieć, o dzisiaj sobie załatwię to albo jutro sobie załatwię tamto. Nie, trzeba po prostu iść albo zadzwonić tam, zrobić termin, na dany jakiś e, dzień się umówić po prostu z tym jakimś e, kimś i po prostu wtedy załatwić tą sprawę. Nie ma po prostu... Um, albo rzadko kiedy jest tak, że gdzieś się wchodzi i naprawdę się coś załatwi e, po prostu z jeden dzień na drugi, czy w tym samym dniu. Tak jak mówię, jak coś, to radzę Wam, jakbyście w Niemczech mieszkali i byli tutaj początki takie, e, to radzę Wam po prostu zadzwonić tam albo iść po prostu wcześniej tam, zrobić jakiś termin na jakiś tam dany dzień i e, wtedy to załatwić. Następną rzeczą, e, która na pewno Was zdziwi, jest to, że w Niemczech e, istnieje przerwa obiadowa. E, mnie to na początku bardzo śmieszyło i w ogóle, chociaż ja się z tym wychowałam, e, pamiętam, jak byliśmy małe, z siostrą się wydzieraliśmy i w ogóle e, bawiliśmy na głos i w ogóle to mama wchodziła do pokoju i mówiła, nie drzyjcie się, tak jest przerwa obiadowa. E, niestety od trzynastej do piętnastej, tak jak mówię, jest właśnie ta przerwa obiadowa, mm, w której właśnie nie można odkurzać, nie można prania nastawiać, albo rzadko kiedy, um, bo po prostu takie głośne rzeczy domowe nie można robić. Już tak jest niestety, tak jak w Hiszpanii jest siesta, tak właśnie w Niemczech jest ta przerwa obiadowa e, od trzynastej do piętnastej, gdzie w sumie takich rzeczy jak wiercenie na przykład um, w ścianach, albo tak jak mówiłam już pranie czy odkurzanie jest w sumie, no jak się w takim domu mieszka, gdzie tacy ludzie mieszkają, co zwracają na wszystko uwagę, to niestety nie jest to dozwolone. Mogą się przyczepić do ciebie i można mieć nieprzyjemności z właścicielem mieszkania. Ja na szczęście się z takimi sąsiadami nie spotykam, bo moi naprawdę co chwilę wiercą, pukają, czasem nawet jeszcze o dziesiątej wieczorem, gdzie też właśnie pora nocna się zaczyna i też powinno się bardziej uciszyć już w domu, um, ale tak jak mówię, dla mnie szczęście, bo czasem to oczywiście każdy sobie przypomni, że musi jakiś tam gwóźdź wbić w ścianę albo nie wiadomo co, więc e, myślę, że to jest akurat fajnie mieszkać w takim otoczeniu, gdzie nie zwracają za bardzo tak uwagi na to. E, jednak jak się w jakimś domu mieszka, gdzie już starzy ludzie mieszkają, albo większość starszych ludzi, to oczywiście, tak jak mówię, to mogą się, e, zwrócić uwagę, em, przyjść do kogoś i przyjść do ciebie i po prostu poprosić o spokój w tym czasie, co jest przerwa obiadowa. Następny punkt, który w Niemczech istnieje, jest taki, że jest segregacja śmieci. W Niemczech sortuje się wszystkie śmieci osobno. W Polsce wiem, że wszystko się rzuca do jednego kosza.
W Niemczech właśnie tak nie jest. W Niemczech e, jest jeden niebieski kosz na papiery i kartony. Drugi kosz na bio to jest odpady jedzeniowe. I trzeci kosz już tam takie domowe rzeczy, które jeszcze po, do tych innych pozostałych nie wchodzą, to wchodzi jednak wszystko tak o do tego szarego. To jest szary? Szary, tak. Szary taki pojemnik i tam wchodzą właśnie te takie domowe rzeczy. Jest jeszcze taki gelby Sack się mówi na to. To jest żółty worek i tam właśnie wchodzą takie opakowania właśnie z kosmetyków, też takie opakowania, to mają też taki znaczek, zaraz Wam tutaj na pewno gdzieś wstawię. To jest taki znaczek, to się mówi grüner Punkt i tam te one właśnie wchodzą do tego gelby Sack, do tego żółtego worka. Więc tak jak mówię, właśnie wszystko jest e, segregowane, wszystko ma swój pojemnik e, dla siebie tak jakby i to trzeba segregować. Nie wszyscy to robią, ale e, no, Niemcy zwracają na to uwagę, żeby oczywiście było w miarę czysto i w ogóle i żeby to segregować, żeby było po prostu później łatwiej się tego pozbyć. Kolejna rzecz i już ostatnia jest taka, że nie można tutaj internetu, że nie można tutaj w Niemczech internetu osobno kupić. Jak już ma się internet, to ma się też stacjonarny telefon. Jednak oczywiście są te możliwości, gdzie ma się tego sticka, taki um, przewodnik U S B, na którym ma się internet i wtedy go się wpina um, do laptopa albo do komputera, ale nie ma tak o jakiś pakiet czy coś takiego, e, który się kupuje, że tylko jest internet, tak jak w Polsce istnieje. Um, więc jeśli ma się internet w domu w, w Niemczech, to ma się też telefon stacjonarny. A więc kochani, to by było na tyle. Napiszcie mi na dole, co Was bardzo zaskoczyło z tych moich propozycji, co, czym się różnią Niemcy od Polaków. Mam nadzieję, że taka seria Wam się podoba. Może jeszcze kilka innych rzeczy zauważę, to oczywiście Wam chętnie nagram taki filmik. Dla mnie to jest oczywiste tutaj zachowanie i w ogóle, bo się tutaj urodziłam, mam z takimi ludźmi do czynienia i nie znam tego inaczej. Tak jak mówię, jeśli coś jeszcze zauważę, to oczywiście dla Was nagram jeszcze taki filmik. Dajcie znać, czy Wam się podobał. Dajcie oczywiście kciuka w górę i do zobaczenia w następnym filmie. Pa! Żeby e, to było łatwiej po prostu potem. E, czym się róż, różnią ne-